Hej, mam na imię Karolina, witam Was ponownie na moim kanale i widzimy się dzisiaj w kolejnym study vlogu. Ostatni taki vlog bardzo Wam się spodobał i często właśnie pytacie na Instagramie: Karolina, kiedy następny study vlog, więc proszę bardzo, tutaj jest. Mnie osobiście takie rzeczy bardzo motywują do działania, więc mam nadzieję, że w Waszym przypadku będzie podobnie i że ten filmik w jakiś sposób wpłynie na Waszą motywację czy cokolwiek. Już za niedługo będzie się robiło ciemno. Patrzcie, jak ładnie pada światło. Humanistka. Zapalam lampki, żeby było bardziej klimatycznie, no i zaraz powiem Wam, czego będę się uczyła. Jak wiecie lub nie, przygotowuję się do matury z historii i teraz właśnie kończę już nowożytność, ale za tydzień mam wielki sprawdzian z historii z II wojny światowej, więc myślę, że czas już zacząć po prostu się uczyć na niego. I niedawno zaczęłam też omawiać romantyzm jako powtórka do matury z polskiego, także z romantyzmem też sobie tutaj będę działać. Do tego mam w środę sprawdzian z matematyki, w czwartek idę na bankiet po Stanach, ale poza tym mam wielki sprawdzian z gramatyki, z angielskiego, więc wszystkiego tutaj będzie po trochu. Zaczynam od historii i strasznie mnie to niepokoi, ponieważ mam 19 stron notatek i podręcznik. Pytacie mnie o notatki z historii. Ogólnie mam takie szczęście, że notatki układa nam nauczycielka i na ich podstawie też konstruuję sprawdziany. Nie ukrywam, że nie mam jakoś wielkich chęci do nauki tego, bo II wojna światowa nie jest jakimś moim ulubionym tematem w dziejach historii. Natomiast pociesza mnie fakt, że tak jakby teraz się tego nauczę i nie będę już musiała tego kuć gdzieś tam zaraz przed maturą i wtedy sobie po prostu zaraz przed egzaminem powtórzę. Jak to mówi mój cytat nad biurkiem, po prostu zacznij, just start. To jest moja motywacja, czyli zbiór takich najważniejszych gdzieś tam dla mnie rzeczy, które sobie wisi nad biurkiem. I kawa też mnie motywuje bardzo. Lubię uczyć się do Chopina. Jezus Maria. Bardzo fajny znicz, nie znicz, jak to się nazywa? Lampion z Jyska. Nawet go zapaliłam, żebyście zobaczyli, jak wygląda, taki dziady vibe trochę. No, ale co Wam chciałam pokazać? Mam tutaj Chopina. Nastawiłam Foresta na 25 minut i lecimy. Jestem po tej pierwszej sesji nauki. Siądę jeszcze do tej historii, tak myślę, na 15 minut, bo akurat mam trochę czasu i energii. Udało mi się przerobić te trzy strony, więc jestem w sumie z siebie zadowolona. Mój tip, jeśli chodzi o historię, już po raz kolejny mówię, przyklejanie sobie karteczek, na których rozpisuję sobie jakieś wydarzenia. Piszę sobie daty, jakieś takie, wiecie, najważniejsze rzeczy, postanowienia, jakieś skutki, przyczyny i tak dalej, bo po prostu potem podczas powtórek patrzę sobie nie na taki fragment, tylko na taką karteczkę i przypominam sobie najważniejsze rzeczy z jakiegoś tematu. A druga sprawa jest taka, że po prostu zauważyłam, że dobrze mi idzie zapamiętywanie W trakcie pisania i że kiedy coś sobie rozpisuję, to potrafię to lepiej zapamiętać, bo mi się skojarzy na przykład z kolorem, którego użyłam. Mam herbatkę zieloną i angielski, ponieważ całą tą stronę muszę zrobić na zadanie. Angielski na szczęście już skończony, owoce. No i siadam dalej do romantyzmu i włączam kurs z polskiego. Mickiewicz na dzisiaj zakończony, przerobiłam Odę do młodości, wiecie, ballady, romantyczność, lilię. Przypomniałam sobie też Cierpienia młodego Wertera, których nie ma w kursie, ale akurat w zbiorze z Grega fajnie jest opracowany, więc sobie zajrzałam. Ciągle dostaję o to pytania. Od pierwszej klasy korzystam z tego zbioru opracowań lektur i wierszy właśnie z Grega. Widać, <laughs> jakie jest styrane życiem, ale naprawdę ciągle tutaj coś sobie zaznaczam, czytam streszczenia i jest po prostu, są sztos. I wydaje mi się, że bardzo fajnie wychodzą cenowo, jeśli chodzi o zawartość. To jest coś, co bardzo mi ułatwia naukę polskiego na co dzień, bo wiecie, przed sprawdzianem sobie przeczytam i tutaj nawet coś mam pozaznaczane, więc naprawdę bardzo polecam. Jest tutaj większość rzeczy, które są potrzebne. Mówiłam już, że mam sprawdzian z matematyki, a to jest repetytorium z Grega. Właśnie otworzyłam sobie na statystyce, tutaj już robiłam jakieś zadania, więc sobie to przejrzę i zajrzę jeszcze do zeszytu, żeby zobaczyć, jakiego typu zadania w ogóle robiliśmy. No i mamy drugi dzień. Dzisiaj miałam w szkole jakiś tam apel, więc jestem na galowo. Wróciłam niedawno do domku i zjadłam już makaron, taki pyszny makaron z pesto. Zaraz oczywiście się przebiorę. Pójdę jeszcze chyba na chwilę poczytać książkę, bo jest ładna pogoda, więc mogłabym sobie usiąść w płaszczu. A co pójdę czytać? Chciałabym przeczytać w końcu ten Prawiek i inne czasy. I mam też Perfect on Paper. Mam jutro sprawdzian z matmy, więc muszę do tego przysiąść. Ale najpierw oczywiście klasycznie historia, bo to już jest taka moja daily rutyna, że po powrocie do domu robię historię. I nie chcę jej zmieniać, tak szczerze mówiąc, bo jakoś tak wtedy potrafię się wdrożyć w robienie tego wszystkiego innego do szkoły. Jest jak zawsze kawa. No i właśnie siadam teraz do tej historii. Na pewno powtórzę sobie wszystko do tego momentu, do tego, czego wczoraj się nauczyłam. I później myślę, że na spokojnie ogarnę te dwie strony. Jestem po 35 minutach nauki historii. Ogarnęłam wszystko, co chciałam dzisiaj ogarnąć. Jak już mówiłam, jutro piszę sprawdzian z matematyki, konkretniej ze statystyki, więc teraz właśnie przeglądam sobie zadania z zeszytu.
Dzień bez angielskiego dniem straconym, więc siadam do robienia zadania. Jak być może wiecie, idę na bankiet do Sanak właśnie w czwartek i Sanak wysłała newslettera, w którym napisała, że osoby, które dostały to takie specjalne zaproszenie, mają z nią spotkanie. <laughs> I okazuje się, że mam z nią spotkanie, więc jestem dosłownie tak podekscytowana tym wszystkim, bo zawsze marzyłam o tym, żeby z nią pogadać chociaż chwilę i zobaczyć, jaka ona jest tak w rzeczywistości. W czwartek mam też wielki sprawdzian z angielskiego, więc może czas się zacząć uczyć. Jeśli w ogóle się skupię w tym momencie, to może coś z tego będzie. Wróciłam niedawno do domu. Jest już, słuchajcie, prawie że ciemno i powinnam się uczyć, ale idę na spacer. Śląski smog mnie pewnie za niedługo zaatakuje, ale póki co jest nawet okej, więc I'm good. Mam jutro ten dziwny sprawdzian z angielskiego i właśnie skończyłam chyba na niego naukę. Jutro w drodze do szkoły pewnie powtórzę sobie jeszcze jakieś takie trudniejsze zagadnienia. A tymczasem jeszcze oczywiście historia, muszę do niej usiąść tak przynajmniej na 25 minut. Hej wszystkim, mamy czwartek, czyli dzień bankietu, na który jadę za 3 godziny. Jak widzicie, po powrocie ze szkoły umyłam włosy, jeszcze mi tutaj dosychają i zmyłam też makijaż, bo jakoś mi się szczególnie nie podobał ten, co zrobiłam rano i stwierdziłam, że na bankiet, wiecie, wolę sobie zrobić taki nowy. Tam już zaraz będzie się robiło ciemno, więc włączam lampę, bo jednak mimo wszystko mam w planach trochę historii. Teraz wyjeżdżam na 2 dni i nie wiem, czy będę tam miała siłę, motywację i warunki do uczenia się, więc stwierdziłam, że jednak wolę sobie teraz jeszcze trochę przerobić, póki jestem w domu. Bez kawy ani rusz, a ja siadam do powtórki tego, czego zaczęłam się uczyć wczoraj. No i zacznę sobie kolejną stronę. Hej, witam Was w niedzielę. Wróciłam właśnie wczoraj wieczorem z mojego wyjazdu, więc wczoraj i przedwczoraj niczego się nie uczyłam. Dzisiaj byłam już w kościele i przed tym, jak tam poszłam, ogarnęłam trochę historii. Dalej oczywiście materiał na sprawdzian, bo chciałabym skończyć go, myślę, na końcu tego tygodnia. Teraz będę robić matematykę. Mam do zrobienia te 3 strony zadań. Jest oczywiście herbatka zielona. W ogóle słuchałam przed chwilą takiej pięknej, akustycznej wersji Anti-Hero Taylor Swift. Naprawdę I'm in love, mogę Wam podlinkować na dole. Hej, witajcie w poniedziałek. Już zaraz pokażę Wam, co robiłam przed chwilą. Jutro mamy powtórzenie wiadomości z historii, więc powtórzyłam sobie wszystko, co przerabiałam do tej pory. Plus jeszcze przerobiłam tutaj rzeczy z Afryki i z Japonii. Została mi już w sumie tylko wojna na oceanach i jakieś tam skutki wojny, no i te wszystkie konferencje w Teheranie i tak dalej. A teraz zajmowałam się jeszcze kończeniem wypełnienia arkusza z polskiego, który zaczęliśmy ostatnio na lekcji, ale nie skończyliśmy. Napisałam też sobie konspekt wypracowania, tak jak nam polonista kazał.
Właśnie włącza mi się laptop, wszystko się ładuje i zaraz siadam na chwilę do angielskiego, żeby powtórzyć sobie słówka, które mam na środę. Ogólnie jutro akurat na angielskim mamy jakieś przedstawienie. Przyjeżdża po prostu do szkoły grupa teatralna i mamy spektakl Zdążyć przed Panem Bogiem. I wypada akurat na jednym polskim i na angielskim, więc mieliśmy mieć te słówka jutro, no ale wiadomo, że skoro nie będzie lekcji, to napiszemy je w środę. Hello! Mamy wtorek, dzisiaj miałam w sumie to dwie lekcje, pozostałe to był ten spektakl i później nam jeszcze zostało 15 minut angielskiego, więc już nic za bardzo nie zdążyliśmy zrobić. Wracam do domku, a tutaj taka niespodzianka, bo dostałam właśnie przesyłkę, egzemplarz Dotknij mnie od wydawnictwa Winidia. To jest ich niedawna premiera, w końcu mam swój egzemplarz, więc będę mogła w końcu zacząć czytać. Siadam do historii i będę przerabiać dzisiaj właśnie drugą wojnę światową, jeśli chodzi o morza i oceany. Robiłam jakieś zadanie z matmy na podstawie fizyki, próbowałam robić, a myślałam, że skończyłam moją przygodę z fizyką w czerwcu. Jak widać, jednak nie. Chcę już zacząć czytać, ale muszę jeszcze ogarnąć artykuł na angielski, bo jutro piszemy artykuł i muszę sobie przypomnieć jakieś rzeczy dotyczące pisania artykułu. Doszłam do wniosku, że muszę chyba jednak codziennie robić sobie listę to do, bo jak nie robię tej listy to do, to nie wiem potem, co mam robić. Korzystam sobie z tego repetytorium z Grega. Tutaj jest trochę nawet jakichś takich zadań na artykuł i z kserówki od pani. Nie wiem, z jakiej to jest książki, a wygląda bardzo fajnie, bo tutaj są takie wskazówki krok po kroku, jest przykład i jakieś takie zwroty wypisane, bardzo spoko. Daily czyszczenie biurka. Odpalam sobie kurs z polskiego. Dzisiaj tak trochę na spokojnie przypomnę sobie drugą część Dziadów, tamtą treść i tak dalej. Kursy do matury są też fajne pod tym względem, że jest tutaj progres, który Wam pokazuje, ile już materiału przerobiliście w stronę matury, co jest świetne. Uwielbiam mój internet. Aha, bo jego po prostu w tym momencie nie ma. Dziś mamy czwartek. Jutro jest czwartek, dzisiaj jest środa. Tak więc mamy środę. Ja już jestem po nauce dwóch stron na sprawdzian z historii, kolejnych notatek z kolejnego pliku i po małej powtórce Mezopotamii i Egiptu na piątkowy fakultet. Zaraz kichnę. Nie kichnę. Pisałam dzisiaj na angielskim artykuł, tematyka stres w szkole. No i jestem z siebie zadowolona i poszło mi dość spoko. Na jutro mam w sumie tylko tę frazę z włoskiego, chciałam powiedzieć, z angielskiego. To już wszystko na dziś. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i mam nadzieję, że ten format faktycznie przypadł Wam do gustu i że filmik Wam się spodobał. Dla tych, co oglądają do końca, zdradzę, że w grudniu planuję vlogmasy i na pewno nie będą one codziennie, ale myślę, że spróbuję nagrywać je tak co 2 dni. Zapraszam Was na mojego Instagrama, tam o wszystkim informuję na bieżąco, no i przede wszystkim jestem tam codziennie. Życzę Wam wszystkiego co najlepsze, nie poddawajcie się i zawsze dążcie do swoich celów. Dziękuję Wam bardzo. Do zobaczenia.